W tym momencie przekażę głos pierwszemu prelegentowi profesorowi kierzunowi. Witam państwa serdecznie. Ja rozumiem, że naszym zadaniem jest próba znalezienia formuły dobrego państwa. Co to znaczy dobre państwo? To jest sprawne państwo, bo państwo jest organizacją, a co to jest sprawność? Sprawność, proszę państwa, to jest trzy razy e. To jest efektywność, a więc stopień osiągnięcia zamierzonego celu. To jest ekonomiczność, to jest minimalizacja kosztów. I to jest, ten trzeci czynnik jest niestychanie ważny, to jest etyczność, a więc zgoda z zasadami moralności w naszym kręgu kulturowym, moralności opartej oczywiście na tradycji, na tradycji chrześcijańskiej. Muszę z, no, z pewnym smutkiem stwierdzić, że można udowodnić tezę, że Polska w tej chwili, państwo polskie, organizacja, którą nazywamy państwo polskie, jest to organizacja niesprawna. I postaram się krótko przedstawić poszczególne elementy niesprawności. No więc przede wszystkim niesprawność struktury gospodarczej. Struktura gospodarcza została ustalona w Polsce 23 lata temu na zasadzie, na zasadzie transformacji przeprowadzonej na podstawie nie polskich, a zagranicznych koncepcji. Transformacja, która dała wyniki fatalne. Przede wszystkim doprowadziła do dezindustrializacji. Straciliśmy cały szereg ważnych, ważnych obiektów przemysłowych, przemysł ciężki, przemysł hutniczy, przemysł stoczniowy, przemysł hutnieniczy i tak dalej, i tak dalej. W bardzo dziwny sposób, no, cały szereg bardzo ważnych przedsiębiorstw o wysokim poziomie, o wyższym poziomie technicznym yy, straciliśmy na skutek wrogiego przejęcia, polegające na tym, że firmy, wielkie firmy zachodnie, koncernów zachodnich, kupowali, na miasto mówiąc, kupowali bardzo Tanio I potem likwidowali produkcję. Chodziło po prostu o to, żeby zlikwidować ewentualną konkurencję. Tutaj przykładów, Państwu w mojej książce przykładów podaje bardzo dużo. No, w tej chwili chciałbym tylko jednym wspomnieć: o, o zwójcie zaklady wytwórcze urzędów telefonicznych, urządzeń telefonicznych. Dlaczego to jest ważne? dlatego, że myśmy mieli swego rodzaju monopol na telefony w Związku Radzieckim, a więc w Rosji, prawda. Otóż Siemens, koncert niemiecki, nawiasem mówiąc nie tak dawno skazany na dość wysoką karę za, za korupcję, wykupił wszystkie trzy zakłady Warszawa, Warszawa, między innymi w Warszawie, 6 tysięcy, 8 tysięcy ludzi, dał odszkodowanie pracownikom za 9 miesięcy placie, więc z tego nie było żadnego protestu. Produkcję cało przeniósł do Niemiec, a budynki zburzył, natomiast placę sprzedał. No i takich przykładów można było pokazać, przekazać cały szereg. Oczywiście olbrzymia większość przedsiębiorstw, przede wszystkim 90% przedsiębiorstw było ocenianych przez zachodnie przez niepolskie komisje oceniające, które zresztą pobierały olbrzymie sumy. Były takie przypadki mogłem tutaj, tutaj przytoczyć cały szereg przypadków, gdzie cena opłaty za ocenę przedsiębiorstwa była wyższa od uzyskanej kwoty za sprzedaż. Prawda? Więc to były zupełnie paradoksalne sytuacje, które ostatecznie zostały, całościowo zostały ocenione, dlatego że w swojej drugiej kadencji pre, premier Barcerowicz, to był 99. rok, zasugerował Bankowi Światowemu przeprowadzenie badań na temat uczciwości przeprowadzonej akcji prywatyzacyjnej i wszyscy badani stwierdzili, że dawali prowizję, dawali prowizję, czyli dawali po prostu lapówki. No, co gorzej było okazało się, że można było kupić uchwalę sejmową, prawda, i to nawet za niedużą cenę, za 3 miliony. W ten czas marszałek sejmu Maciej Plażyński wystąpił z propozycją do prokuratury rejonowej, żeby wreszcie zbadać tą sprawę, jak to w Polsce można ważną ustawę kupić. No, prokurator zwrócił się do Banku Światowego. Bank Światowy odpowiedział, że to była anonimowa ankieta, wobec tego postępowanie zostało umurzone. Oczywiście Oczywiście to wszystko doprowadziło do sytuacji takiej, w której nasza struktura w tej chwili gospodarcza jest typowa dla krajów neokolonialnych, na przykład afrykańskich. To znaczy, mamy w tej chwili mały stosunkowo procent, około 30% przedsiębiorstw, najwyższych powyżej 500 pracowników, mamy Dużo, trochę więcej, ale poniżej 50%, jeśli chodzi o średni, o, średni, o średni przemysł. No, i praktycznie rzecz biorąc, w tej sytuacji nasza rola, jako zindustrializowanego państwa, które w klasyfikacji światowej w, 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 w okresie końca epoki komunistycznej, jeśli chodzi o wielkość produkcji, reprezentowała 12 poziom w skali świata, to się w tej chwili radykalnie skończyło. Mamy teraz drugi, o, drugi, drugi problem, mianowicie problem e, handlu. Otóż złotym jabłkiem handlu jest wielki handel. No W tej chwili praktycznie rzecz biorąc wszystkie hipermarkety, supermarkety są zagraniczne i dane statystyczne wskazują, że 60% naszego handlu to jest handel importowany. W związku z tym mamy bardzo poważny, bardzo poważny deficyt w handlu zagranicznym rzędu kilkunastu miliardów rocznie, ale w niektórych latach, tam 2006-2008, osiągał nawet 38 Miliardów deficytu, prawda? Przy czym trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że jedno stanowisko pracy w supermarkecie odpowiada pięciu, sześciu stanowiskom pracy w drobnym handlu. A więc to jest jedno ze źródeł, prawda? To jest bezrobocia. No i teraz przejdźmy dalej do bankowości. No, mamy w tej chwili zarejestrowanych 63 banki. Ile jeszcze banków mamy polskich? Cztery. Z tym tylko jeden bank bank gospodarstwa krajowego ma 100% kapitału polskiego, natomiast pozostałe banki mają tylko pewien określony procent. Nawiasem mówiąc, jeśli chodzi o PKO Bank Polski, no co rusz to co o ileś tam procent. Rocznie sprzedaje się, zmniejsza się prawda, ten kapitał. No, muszę powiedzieć, że bankowość to jest wspaniale źródło dochodu. W roku 2011, czy może tak w 2011, dochód banków w Polsce był dokładnie 15 miliardów, 15 miliardów złotych, prawda? Tak wygląda ten dalszy, dalszy fragment naszej gospodarki, typowej, tak jak mówię, w strukturze do gospodarki krajów neokolonialnych. Jaki w związku z tym jest ten efekt? No przede wszystkim efekt finansowy. Jeśli przeprowadzimy analizę bilansu płatniczego, to okazuje się, że rocznie mniej więcej do 100 miliardów odchodzi za granicy zysku. Wyobraźcie sobie Państwo, że my mielibyśmy przynajmniej 50% tego zysku, który został w Polsce, zupełnie by inaczej wyglądała sytuacja nasza. I ostatecznym efektem tego wszystkiego jest co: po pierwsze, no, bardzo niska płaca. Placa pod, przed dokonałem trudu analizy płac kilkunastu y, państw europejskich no, w stosunku do Norwegii to nasza placa z 5 razy niższa, średnio jest 2, 3 razy, 4 razy niższa, biorąc pod uwagę nawet strukturę cen. Z czego to wynika? No wynika z tego, że koszty, koszty personalne, koszty osobowe w przedsiębiorstwach tych właśnie zagranicznych w Polsce to jest średnio 37%, podczas kiedy w Niemczech to jest 55%. W Stanach Zjednoczonych jest 60. Oczywiście to jest wielkie Polska z wielkim Eldoradem. Prawda? Tania siła robocza, wykwalifikowany robotnik, wykwalifikowany, wykwalifikowany inżynier, no i w związku z tym produkcja jest tania, produkcja się, produkcja się opłaca. Prawda? Sytuacja jest z tego, z tego typu, z, tego, z, tej, z tej sytuacji wynika sytuacja zatrudnienia tragiczna. No, trzeba liczyć, że w tej chwili żeśmy dokładnie ustalili, że ponad 2 miliony, dokładnie 2 miliony sto tysięcy Polaków wyemigrowało. Trzeba powiedzieć, że to było źródło jednak pewnego dochodu, dlatego że ci emigranci, to taka typowa sytuacja, wyjeżdża mężczyzna, zostawia, prawda, pan domu, zostawia małżonkę z dziećmi, przysyla jej pieniądze. No więc analiza wysokości tych, tych przesyłek pieniędzy od emigrantów wskazuje, że w pewnym okresie to dochodziło do 30 miliardów, więc dużo. Ale już od dwóch lat... Zmniejsza się, dlaczego? Dlatego, że w tej chwili jesteśmy w obliczu nowego etapu emigracyjnego ściąganie rodzin, ściąganie rodzin. No i w związku z tym coraz mniej dochodzi tej, prawda, tych sum od naszych emigrantów. Oczywiście paręset tysięcy Polaków co roku wyjeżdża na wszelkiego rodzaju roboty rolne do krajów zachodnich, głównie do, do Niemiec. No, przywożą, robiliśmy analizę, badania, niektórzy przywożą po trzech miesiącach pracy w fatalnych warunkach, mieszkając po dziesięć po, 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 po osób w jednym pokoju i w gruncie rzeczy nie jedząc obiadu, tylko odżywiając się tam kanapkami, analizowaliśmy to dokładnie, niektórzy przewożą po 6-7 tysięcy euro. No oczywiście to im wystarcza na to, że pozostałe 9 miesięcy, 9 miesięcy przeżyć. Generalnie rzecz biorąc ta sytuacja oczywiście doprowadza do czego? Doprowadza do najbardziej niebezpiecznego, niebezpiecznej sytuacji w historii naszego narodu, w historii naszego kraju. Proszę Państwa, my wymieramy. Na 224 kraje, które były zbadane pod względem negatywnego przyrostu naturalnego, my jesteśmy na 200, 212 pozycji. A więc w skali świata jesteśmy najbardziej wymierającym, wymierającym narodem. W tej chwili wskaźnik rozorczości na jedną kobietę w Polsce jest 1,2. Ale. Bardzo niedawno, być może Państwo to zetknęli się z tymi danymi, Anglicy zrobili analizę dzietności wskaźnika rozrodczości emigrantów. Okazuje się, że rodzina polska emigracyjna, wskaźnik rozrodczości w Anglii jest 2,5. Jaki z tego jest wniosek? Że ten, ten efekt wymierania to nie jest kwestia powiedzmy jakiegoś nowego stylu życia, Żyjemy, prawda, żeby, żeby maksymalnie mieć, w związku z tym pozbywamy się, nie chcemy mieć wydatków na dzieci, okazuje się nie. To jest sprawa stworzenia odpowiednich warunków finansowych i organizacyjnych do tego, żeby mieć dzieci. Jaki, jaki jest generalny wniosek wynikający z tego zestawienia, które Państwu przedstawiłem? Oczywiście to są fragmenty, pozwoliłem sobie, wydaje mi się, że bardzo szeroko udokumentować to w swojej książce Patologia Transformacji. Ale efekt generalny jest taki, że znajdujemy się w tej chwili w sytuacji krytycznej. No, nie ulega wątpliwości, że pod koniec tego wieku Polaków będzie prawdopodobnie 14-15 milionów, a już za 20 lat będzie nas tam gdzieś 30 milionów. Po prostu wymieramy, kończymy się. Przy czym jeszcze jest jeden bardzo ważny wskaźnik, mianowicie przy tym wszystkim bardzo wysoko poszedł w górę wskaźnik Gini. A więc wskaźnik stratyfikacji. Okazuje się, że mamy jednak dość dużą grupę, prawda, kadry, kadry. Kapitalistycznej, ale jednocześnie mamy, podaje to zresztą w dokładne dane w swojej książce. Mamy powiedzmy Polaków, którzy zarabiają, pracując na przykład w bankach zagranicznych, po 2 miliony rocznie, prawda? No, mamy, mamy, ponieważ była wprowadzona kiedyś specjalna ustawa, prawda, określająca limity zarobków w, w aparacie administracyjnym. No, mamy olbrzymie, olbrzymie, mamy, mamy. No ale tragiczną sprawą jest struktura administracyjna. Proszę Państwa, w komunizmie, w gospodarce planowej, pod koniec gospodarki planowej w Polsce mieliśmy 140, mieliśmy 46 tysięcy pracowników w aparacie centralnym, w ministerstwach i w centralnych urzędach. W 2011 roku mieliśmy 144. Aparat administracyjny urosł trzykrotnie. Przy czym jeśli chodzi o, o dane dotyczące sprawności, biurokratyzacji, to dane podawane przez Doing biznes co roku są przerażające. My, jeśli, jeśli chodzi tam o otwarcie przedsiębiorstwa, jeśli chodzi o, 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 o problemy, problemy podatkowe, jesteśmy na, na 80, na 100, 110, 112 miejscu w skali kraju. Więc mamy niesłychanie rozbudowaną administrację, która jednocześnie została szalenie rozbudowana, Strukturalnie stworzyliśmy znowu zupełnie niepotrzebnie powiaty, w ten czas, kiedy rozwijamy, zaczynamy, wchodzimy w epokę informatyczną, my tworzymy nową strukturę samorządową. Mało tego. Tworzymy coś, co nie istnieje poza nami nigdzie na świecie. Mamy dwa urzędy wojewódzkie. Proszę Państwa, na całym świecie, jeśli tworzy się urząd samorządowy, polega on na tym, że wybiera się jego przewodniczącego i on pełni oczywiście funkcje instytucji również państwowe. No, tak jest w Stanach. Stany Zjednoczone składają się ze Stanów a szef stanu gubernator jest, jest wybierany. Oczywiście nie ma drugiego gubernatora państwowego. U nas jest ta zupełnie nonsensowna sytuacja. Praktycznie rzecz biorąc mamy w tej chwili koło przynajmniej 78 tysięcy, 78 tysięcy za dużo pracowników. No to wszystko stwarza tę sytuację, o której już w tej chwili mówiłem, a która wyraża się generalnym kredytem, prawda, generalnym deficytem budżetu, który wynosi w tej chwili dochodzi do 900 miliardów złotych, no gdyby jeszcze doliczyć, prawda, deficyt struktury emerytalnej struktury zdrowotnej, to oczywiście to by się zwiększyło. Generalnie więc można powiedzieć, że Polska w tej chwili jest krajem działającym niesprawnie, mało tego, krajem bardzo blisko zbliżającym się, zbliżającym się do sytuacji naprawdę poważnie kredytowej, polegającej właśnie przede wszystkim na wymieraniu i na zwiększeniu, zwiększeniu sumy emigracyjnej. W związku z tym zachodzi konieczność zbudowania poważnego planu, planu po prostu w tej chwili odbudowy już po prostu stworzenia nowej struktury organizacyjnej, nowej filozofii rozwoju gospodarczego. A to wymaga czego? Przede wszystkim to wymaga dobrej kadry kierowniczej, zarówno jeśli chodzi o kadrę ustawodawczą, jak i wykonawczą, kadra ustawodawcza jest tragiczna. Proszę Państwa, jeśli policzymy, ile razyśmy zmieniali ustawy po 40, po 60, nawet są ustawy, które zmienialiśmy po 120 razy. No mógłbym to godzinami państwu to przedstawić, poświęciłem opisowi tej sytuacji swoją książkę. Jaki z tego jest generalny wniosek? Tak jak mówię. <tosłuch> Poważny problem odbudowy, ale punktem wyjścia kto to ma robić? Przede wszystkim wykwalifikowani ludzie, to znaczy tacy, którzy mają Właściwe wykształcenie, wiedzę, którzy mają doświadczenie, to jest niesłychanie ważne, i po trzecie, które mają postawę społeczną. To znaczy, o kategoriami jednak, oczywiście interes własny zawsze występuje, ale przede wszystkim o kategoriami dobra społecznego, a nie o kategoriami, żeby jak najdłużej zachować władzę i jak najwięcej zarobić. I w związku z tym będziemy teraz analizować, być może. Ta właśnie jednomandatowa ordynacja wyborcza jest jednym z punktów tego odrodzenia. W każdym razie, proszę Państwa, można powiedzieć to, ze smutkiem, że smutnie może to powiedzieć. Polska w tej chwili jest na etapie stopniowego likwidacji wspaniałej organizacji, które jest nasza ojczyzna. I dlatego musimy się zmobilizować, Zaczynając właśnie od tej analizy, która będzie przedmiotem następnych wykładów. Dziękuję. Dziękuję panu profesorowi za wspaniały wykład. Chciałbym na, nawiązać do wypowiedzi profesora Dziworskiego sprawę, sprawie partii. Otóż ja muszę osobiście powiedzieć, że w tej chwili, ja to zresztą tak nazwałem, my nie żyjemy w demokracji, tylko w partokracji. Dobrze polega cały na tym, że w tej chwili struktury partii politycznych w Polsce są powieleniem modelu komunistycznego. Komunistyczna Polska Partia, nazywana Polsko-Zjednoczoną Partią Robotniczą, miała sztywną strukturę. Jeśli człowiek chciał wstąpić, to musiał prosić o wstąpienie. Prawda? Tam była procedura decyzji, czy go można przyjąć, czy nie. Potem został przyjęty, potem płacił składki, miał legitymację partyjną, prawda. I oczywiście był zdyscyplinowanym członkiem realizującym postulaty na zasadzie syndromu wroga. Czym przecież jest syndrom wroga? Jest to podstawowa idea polityczna właśnie marksizmu-leninizmu. Mianowicie jest jedna prawda. Tą prawdą jest model marksistowsko-leninowski i doraźne dyrektywy biura politycznego partii. Każdy, kto myśli inaczej, jest wrogiem. I tego trzeba w jakiś sposób zniszczyć. No, w Związku Radzieckim to w pewnym okresie były były okresy masowego niszczenia fizycznego, ale tu raczej w warunkach polskich to było niszczenie, że tak powiem, psychologiczne, uniemożliwienie działalności, wyrzucenia z pracy i tak dalej i tak dalej. Ja zresztą mam sobie osobiste, osobiste do, do doświadczenia, jak byłem wyrzucony, dlatego że reprezentowałem swoje prace, jak się potem dowiedziałem nie, koncepcje, które były nie, niezgodne z założeniami Otóż muszę osobiście powiedzieć, że moim zdaniem ta struktura doprowadza do upowszechnienia idei syndromu wroga, który w tej chwili w Polsce bardzo szeroko się upowszechnił. Praktycznie rzecz biorąc, można powiedzieć, że w tej chwili istnieją dwie, a może nawet trzy Polski. Ludzie są, są wzajemnie wroty. Ty jesteś z PiSu. repta, krepta, ty jesteś oszalom, to jesteś taki. Tak, ale ty jesteś z Platformy Obywatelskiej, to jeszcze gorzej. No dobrze, ale ty jesteś z SLD, stary postkomunista, prawda? No i oczywiście nie ma tutaj porozumienia. To jest syndrom wroga. Podczas kiedy sprawna organizacja państwa, państwa demokratycznego, powinna polegać na tym, że mamy ustaloną wspólnie konstytucję która stwarza pewne podstawowe zasady. My te wszystkie, my akceptujemy te wszystkie zasady, natomiast sposób ich realizacji może być odmienny, ale ta partia, która, która nie doszła do władzy, jest w opozycji, jest jak to w praktyce, wielkiego, w praktyce Wielkiej Brytanii nazywa się opozycja jej królewskiej mości. A więc jest to opozycja, której zadanie polega na tym, żeby analizować decyzje rządzący, rządzącego ustroju, że tak powiem, partyjnego danego, zwracać uwagę, prawda, dyskutować, ale oczywiście to nie są Wrogowie. To są wszystko tacy sami Polacy jak my, prawda, którzy również starają się w jakiś sposób prawda, rozwiązać najlepiej problemy naszej ojczyzny. Czyli po prostu reprezentują wspaniały postulat, który po raz pierwszy w tak szerokiej formie usiłował, usiłował rozpropagować na świecie Jan Paweł II, stwarzając koncepcję komunizmu, przeprowadzając swego rodzaju rewolucję, zapraszając do o Asyżu przedstawicieli wszystkich religii. A więc to, o czym ja mówię, to jest sprawa ekumenizmu intelektualnego. Ale w tej obecnej strukturze organizacyjnej, dyscypliny partyjnej i partii traktowanej jako zdyscyplinowana organizacja, w której pracownicy, którzy działacze są pod porządkowaniem dyscypliny, no przecież posłowie dostają polecenie, a teraz macie, dysku, macie w taki i w taki sposób dyskutować. No ostatnio, jak Państwo wiecie, w Platformie Obywatelskiej, część dyskutowała inaczej, no i. Do czego to doprowadziło? Doprowadziło to do rozłamu, prawda? Część wystąpiła. Proszę Państwa, w pierwszej kadencji, jakieśmy odzyskali niepodległość, 23 lata temu, było 240 zmian przy należności partyjnej posłów. Byli posłowie, którzy cztery razy zmieniali. W swoją przynależność. No w dalszym ciągu to występuje. No mieliśmy jeden PiS, teraz z PiSu mamy ile? Cztery partie, prawda. No mieliśmy silną partię lewicową SLD, teraz już mamy Palikota, teraz tworzy się jakaś tam Europa 4, a teraz Kalisz wystąpił i też coś tam tworzy. No tutaj w tej chwili niedawno wystąpił Gowin, no i proszę Państwa, powstaje zupełnie paradoksalna sytuacja, nawiasem mówiąc, zupełnie, zupełnie nieuczciwa, bo jeśli ja głosuję kogoś na przykład dlatego, że on jest w PiSie, a jak on występuje z PiSu i chce zostać w dalszym ciągu postęp, to jest jego nieprzyzwoitość, prawda? On powinien zrezygnować ze swojego mandatu społecznego. Proszę Państwa, jest problem całej struktury organizacyjnej partii muszę powiedzieć, że, no, taką najstarszą współczesną demokracją jest demokracja amerykańska. W Ameryce nie ma tego systemu. W Ameryce dwie najważniejsze partie, republikańskie i demokratyczne, nie ma ludzi, którzy mówili tak, ja jestem członkiem partii demokratycznej. Nie. Ja głosuję na demokratów. Ale dzisiaj ja głosuję. A za cztery lata być może będzie program republikański, będą, będą elementy ciekawsze, ja tam będę głosować. Jest mała grupka ludzi, prawda, z podowych tych polityków, którzy, którzy pełnią ogromne funkcje, jest mała grupka, prawda, organizacyjna, a poza tym są zwolennicy, a nie ma członków. Czyli trzeba byłoby się zastanowić, żeby radykalnie zmienić tą całą strukturę, a jednocześnie doprowadzić jeszcze do jednego bardzo podstawowego, podstawowego elementu, mianowicie właśnie tej, tego ekumenizmu intelektualnego polegającego na szacunku, polegającego na kulturze dyskusji. Proszę Państwa, ja spędziłem no, pewien okres czasu w, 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 w Kanadzie i to bardzo, bardzo ciekawe, Ciekawej prowincji w Montrealu, która jest niesłychanie demokratycznie, demokratycznie zorganizowana. I chciałem Państwu na zakończenie tylko powiedzieć o jednym incydencie, który bardzo dobrze pamiętam. To jest 1996 rok. Proszę Mianowicie premier jest panie Tim Campbell. 42-letni profesor, młoda, przystojna kobieta, prawda, no, że tak powiem, ukochana przez wszystkich moich studentów, prawda? Ma walczyć z Panem Petenem, przedstawicielem Partii Liberalnej, a ona jest przedstawicielem partii Postępowo-Demokratycznej. Ma, proszę Państwa, trzykrotną przewagę w ocenach, jest na pewno zdobędzie, no, w ogóle nie ma żadnego porównania. I co się dzieje, proszę Państwa? Parę dni przed wyborami występuje w telewizji. Otóż pan Pétain, nie Pétain, a Cretien, Jean Chrétien, który, który reprezentował partię liberalną, miał jedną straszną wadę. Mianowicie miał jakąś chorobę tutaj nerwów i jak mówił, to skrzywiał usta. Mówił taki bocie ust. Istotnie Nieprzyjemnie wyglądał. Lepiej było go świetnie, mówię, lepiej było go słuchać, a nie patrzeć. I ona pokazuje się w telewizji na tle portretu, właśnie Kretyna, tak skrzywionego, i w pewnym momencie się odwraca i mówi, obywatele Kanady, czy wyobrażacie sobie ze stacim śmiechem, że ta, ta że tak powiem, twarz może reprezentować Kanadę? Następnego dnia idę do uczelni. Na wszystkich słupach wiszą, wiszą te zdjęcia, napisy po francusku i po angielsku. Czy ten człowiek może reprezentować Kanadę? Przychodzę w poniedziałek na wykłady. Mówią mi na dole, proszę pana, nie ma wykładów, bo jest, bo jest wiec, wielki wiec studencki. Olbrzymia sala, tam jest balkon. Ja biegnę sobie na balkon, patrzę. Wychodzi student. tłum studentów, wychodzi z fotografię i mówi wyobrażacie sobie, że nasza ukochana Kim Campbell tak postępuje, tak jego, aba Kim Campbell, precz Kim Campbell. I 800 studentów woła aba. I wiecie Państwo, jaki był wynik? Pani Kim Campbell dostała cztery mandaty, i potem był taki dowcip. Jaka jest różnica pomiędzy samochodem a partią Kim Campbell? Nie ma żadnej. Samochód ma cztery kola, a Tim Campbell ma czterech posłów. No i skończyło się na tym, że Kretien został wybrany przez osiem lat dwukrotnie, był bardzo dobrym premierem. No a pani Kim Panger, i to, to jest właśnie bardzo ważne, co się z nią stało. Oczywiście wyszła już z centralnej polityki, ale została mianowana konsulem generalnym Kanady w Stanach Zjednoczonych. A więc zachowano się legacyjnie. Proszę Państwa, wyobrażacie sobie Państwo taką sytuację? Zastanówcie się Państwo, ilu, żeby tak policzyć tych polityków, których stale widzimy, słyszymy w telewizji. Ilu w Polsce jeszcze zostało w polityce, gdybyśmy mieli ten zmysł kultury politycznej, jako mają kanadyjczycy. Dziękuję.